Świebodzin w diecezji zielonogórsko-gorzowskiej. Jeżeli ktoś będzie przejeżdżał i będzie blisko skrzyżowania trasy numer 3 i 2, 2 z Poznania na granicę, a trójka z Zielonej Góry na Szczecin, będzie mógł dostrzec przepiękną, ponad 30-metrową figurę Jezusa Chrystusa Króla Wszechświata. Jak napisał ksiądz biskup, pasterz Kościoła Zielonogórsko-Gorzowskiego, biskup Stefan Regmunt, inspiratorem powstania figury przy Sanktuarium Miłosierdzia Bożego jest długoletni proboszcz parafii, ksiądz prałat Sylwester Zawadzki. Wraz z wiernymi wyraził on pragnienie, aby poprzez tę figurę upamiętnić dokonane w 2000 roku ofiarowanie miasta i powiatu świebodzińskiego Jezusowi Chrystusowi, Królowi Wszechświata. Po otrzymaniu przez proboszcza aprobaty biskupa rozpoczęły się prace przygotowujące realizację tego projektu, które trwały prawie 5 lat. Budowę rozpoczęto w roku 2005. Po pokonaniu wielu przeciwności instalacja figury została pomyślnie zakończona i my dzisiaj możemy w tym pięknym wydarzeniu, drodzy Państwo, uczestniczyć. Już o godzinie 15 rozpoczęła się koronka w Sanktuarium Miłosierdzia Bożego w Świebodzinie, którą prowadził ksiądz Sylwester Zawadzki, ksiądz prałat budowniczy tejże figury, którą ci, którzy oglądają telewizję Trwam, będą mogli dzisiaj podziwiać. Zapraszamy oczywiście do Świebodzina. Procesja praktycznie dotarła już do placu, na którym będzie sprawowana za kilka, kilkanaście minut Eucharystia, który będzie przewodniczył kardynał Henryk Gulbinowicz, były metropolita wrocławski. A Słowo Boże do nas skieruje ksiądz arcybiskup Andrzej Dzięga, metropolita szczecińsko-kamieński. Drodzy Państwo, to oczywiście niecodzienne zdarzenie. Stojąca w Świebodzinie figura, monument jest najpierw znakiem wiary. Jest ona również hołdem, poprzez który pragniemy oddać Zbawicielowi cześć i uznać Jego powszechne panowanie.
Miejsce dzisiejszej celebracji. Zapalimy się stopniowo ludem Bożym, ludem, który przybył tu, aby dać chwałę Jezusowi Chrystusowi, Królowi Wszechświata.
Wiara będąca pełnym ufności powierzeniem się Chrystusowi nie może pozostać aktem tylko wewnętrznym. Powinna się ona wyrażać na zewnątrz, najpierw poprzez życie zgodne z Ewangelią. Wiara potrzebuje także pewnych znaków materialnych, które dają o niej świadectwo.
Nasze zgromadzenie będzie rzeczywiście zgromadzeniem ludu świętego, gotowego, aby pełnić
Takim właśnie świadectwem wiary jest świebodziński monument. Niech ta figura będzie znakiem naszej wiary, zachętą do tego, by wyznawać ją na co dzień.
aby przyjmować Jego słowo. Świadkami wiary, tak jak nasze zapalone lampiony, abyśmy my byli zapalonymi przez Bożą miłość, przez Boże Słowo, abyśmy to światło, światło, którego źródłem jest Jezus Chrystus, mogło być w nas.
Drodzy Państwo, słyszymy w wykonaniu orkiestry trzykrotne wykonanie O Chryste Królu, Władco Świata, Chryste Królu, zwyciężaj. W tym właśnie momencie do ołtarza zbliża się procesja, w której idą księża biskupi, idzie również główny celebrans, kardynał Henryk Gulbinowicz. Za chwilę rozpocznie się uroczysta celebracja.
Radość niebieska ciał i dusz. Króluj nad nami, Boże nasz, drogą świetlaną prowadź przód. Wspieraj swą mocą, łaską dasz, ku wiekuistych przyjmij wrót.